Kochani, witajcie. Dzisiaj z Londynu. Jestem koło, proszę bardzo, zobaczcie, Tower Bridge. Wybieram się właśnie na konferencję, która odbywa się dzisiaj, całodniowa. Przyjechałam z tego powodu specjalnie tutaj do Londynu. Niestety pogoda nie do końca dopisuje, ale mi pogoda nie przeszkodziła, żeby przejść moje e, kilometry challenge'u. Miało być dwa, w sumie wyszło chyba tego trochę więcej. Także jeżeli ktoś chce, to może, nawet od samego rana. Pogoda zimno. Ja nie jestem za bardzo przygotowana. Proszę bardzo. Spódniczka bez rajstop, klapki. Ale jest okej. Także jesteśmy pełni energii, idziemy na konferencję. Yy, następnym razem zapraszam Was, bądźcie tutaj z nami. Ci, co nie mogli dzisiaj przyjść, no trudno, szkoda. Ale na pewno będzie bardzo fajny klimat, także zapraszam Was następnym razem, a my już idziemy się zbierać i szkolić, uczyć, biznesy robić i tak dalej. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie i życzę wszystkim milutkiego dnia. Bye, bye!